Właściwie chciałam komentarz zrobić do Pani wypowiedzi o konsultacjach publicznych i będzie to bardziej dotyczyło jakby tego poziomu centralnego, bo ja akurat zajmuję się, pracuję w jednym z ministerstw i zajmuję się legislacją, w związku z tym mam do czynienia z konsultacjami publicznymi, one się konsultacje publiczne nazywają. I myślę, że jest to dosyć ciekawe, bo potwierdza wiele tez, które Pani w prezentacji postawiła. To znaczy mianowicie takie, że osoby fizyczne generalnie rzadko w ogóle cokolwiek przysyłają. Są to zazwyczaj stowarzyszenia, związki zawodowe, które jakby wypowiadają się za te osoby fizyczne. Później jest często dużo bałaganu z tym związanego, bo się okazuje, że może interesy tych stowarzyszeń nie do końca pokrywają się z interesami przeciętnych obywateli. Kolejnym problemem jest też kwestia jakby dostępności tych informacji o konsultacjach publicznych, bo jak wiemy, jest to uregulowane, gdzie te projekty mają być opublikowane. Natomiast często też z takimi zarzutami się spotykam, że przecież dana osoba nie wiedziała o tym, że w ogóle projekt jest w konsultacjach publicznych. I z jednej strony ja rozumiem, bo nie każdy generalnie jest fanem BIP-u albo stron resortowych, bo nie oszukujmy się, nie są one zbyt fascynujące. Natomiast no, trzeba je śledzić, prawda, jeżeli się jest zainteresowanym danym projektem legislacyjnym, ale rozumiem z drugiej strony właśnie osoby, które tego nie robią i pytanie jest teraz, jak na przykład dotrzeć do przeciętnego obywatela z informacją, że taki projekt jest konsultowany. No wiadomo, że ministerstwo nie będzie przysyłało listów, prawda, do wszystkich obywateli z taką informacją, maili czy jakkolwiek, natomiast myślę, że jest jakieś takie pytanie, na które warto by odpowiedzieć. Zgadzam się też z tym, że język nie jest może językiem zbyt takim przyjaznym, bo jest to taki język dosyć technokratyczny, urzędniczy i rozumiem, że przeciętna osoba ma problemy ze zrozumieniem tego języka. Z drugiej strony jakby też urzędnicy są ograniczeni pewnymi wymogami związanymi na przykład z techniką legislacyjną, prawda, gdzie ten język aktów prawnych niestety nie może być językiem potocznym. Natomiast problem jest też taki, że właśnie przy konsultacjach publicznych często osoby nie rozumieją tego, co jest napisane, mimo tego, że to powinno być tak de facto skierowane do nich, bo to jest dla nich tworzone. Więc to jest dużo takich absurdów, znaczy w założeniu przynajmniej, jest dużo takich absurdów, które się pojawiają i ja powiem szczerze, że jako urzędnik często się nad tym zastanawiam i nie potrafiłam sobie sama zresztą udzielić odpowiedzi na stawiane przez siebie pytania i z doświadczenia muszę powiedzieć, że bardziej skuteczne mimo wszystko jest jednak, jak jakby osoby może Interesują się tematem, dzwonią, piszą i tak dalej, bo to mimo wszystko, mimo powszechnej opinii jest brane pod uwagę przy tworzeniu przepisów. Natomiast jeżeli chodzi o już same konsultowanie tych aktów prawnych, to już jest zdecydowanie gorzej, dlatego jakby te stowarzyszenia, fundacje, które mają tak zwanych profesjonalistów na składzie, mówiąc potocznie, są po prostu w stanie brać udział w nich, przychodzić na spotkania, umawiać się i tak dalej. I myślę, że to jest problem, to jest faktycznie duża bariera dla przeciętnego obywatela, który jest zainteresowany tematem, bo to jego dotyczy, natomiast jakby nie ma mechanizmów, nie ma narzędzi, żeby de facto w tych konsultacjach brać udział. Takie moje spostrzeżenie, z którym chciałam się podzielić. Dziękuję. I dziękuję bardzo za ciekawe prezentację.